Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Hania kreska a buje zwisku z Lisem? To moje wspomnienia i wybory, niektóre trudne. Hania Lis z pewnością myla ba, kreska e bapie pana Boga za nogi, gdy przed laty odbija ba m kreska a swojej najlepszej przyjaciółce, Kindze Rusin, u której w dodatku by ba, wiatków na, lubię. Niestety czas pokazał, kreska e to Kinga bez Lisa u boku rozkwit ba, a Hanna znacznie przygasła. Podobnie jak jej kariera, która od debu kreska szego czasu kuleje, pomimo usilnych prób zaczepienia się na stabę w jakiej stacji. Wygląda na to, kreska e sporo prawdy by bo we zbowach Kingi w jednym z wywiadów, w którym dawa ba do zrozumienia, kreska Elis chce by w zwisku panem i w batc i nie znosi konkurencji nawet w postaci własnej kreska ony. Od debu kreska szego czasu media rozpisuj się o kryzysie w map kreska etstwie Lisów ich oficjalnie para nie ogłosi ba jeszcze rozwodu, to nie jest tajemnic, kreska e od dawna nie mieszkają kreska razem. Ostatnio Hania wystąpiła w programie Krzysztofa Ibisza, Demakija kreska, w którym prezenter zapyta Piotr o jej zwiski. Pierwsze map kreska etstwo, z Robertem Smoktunowiczem, dziennikarka zawarła w wieku zaledwie dziewiętnaście lat. Dziś ocenia je w kategorii B B dufem bodoci. To by bagie głupota, zawczenie, oceni ba z perspektywy czasu. Ibisz pewien nie przeszedł do wtku Tomasza i zapyta Phan, czy kreska a buje zwisku z porywczym dziennikarzem. Lisica lawirowa ba w odpowiedzi, te bumacz cesi chronieniem prywatności? Nie mógłby pewnie o to nie zapyta, a ja nie mógł na to odpowiedzie. Musz mieć co dla siebie, a to dla siebie to jest moje kreska życie prywatne, moje wspomnienia, moje wybory. Niektóre trudne, inne łatwiejsze, powiedziała wymijajco Hanna. Ale czy by było warto? Czy ty sobie odpowiedziała na to pytanie? Dopytywa Ibisz. Sobie tak, odpowiedziała Hanna. Jak mylicie, co odpowiedziała sobie Hania?